Poświęćmy trochę czasu na zbadanie, w jaki sposób Bóg wyjaśnia i świadczy o sobie poprzez Biblię. Przejdźmy do Ewangelii Jana, rozdział 6, werset 29. W czasie pierwszego przyjścia Jezusa, Żydzi często kłócili się z Jezusem, ponieważ chcieli wiedzieć, czy Jezus jest naprawdę zbawicielem, Mesjaszem. Spójrzmy na rozdział 6. Werset 29. To jest dzieło Boże, wierzyć w tego, którego on posłał. Rzekli tedy do niego, jaki więc znak czynisz, abyśmy widzieli i uwierzyli Tobie? Jakie dzieło wykonujesz? Ojcowie nasi jedli manne na pustyni. Jak napisano, chleb z nieba dał im, aby jedli. Kiedy nasi przodkowie żyli na pustyni? Czy nie przeszli bezpiecznie przez pustynię jedząc Mannę, która codziennie spadała z nieba? Jeśli jesteś Zbawicielem Mesjaszem, czy nie powinieneś być w stanie okazać takiej mocy? Żydzi pierwsi poruszyli temat Manny. Przyjrzyjmy się dalej, co powiedział Jezus. Werset 30. Rzekli tedy do niego, jaki więc znak czynisz, abyśmy widzieli i uwierzyli tobie? Jakie dzieło wykonujesz? Ojcowie nasi jedli manne na pustyni, jak napisano, chleb z nieba dał im, aby jedli. Wtedy rzekł im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale ojciec mój daje wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chleb Boży to ten, który z nieba wstępuje i daje światu żywot. Wtedy rzekli do Niego, Panie, dawaj nam zawsze tego chleba. Odpowiedział im Jezus, co On powiedział? Ja jestem chlebem żywota. Zapytali Jezusa, jaki więc znak czynisz, abyśmy widzieli i uwierzyli Tobie? A on odpowiedział: Ja jestem manną, która stąpiła z nieba. Ja jestem chlebem żywota. Przejdźmy do wersetu 35: Odpowiedział im Jezus: Ja jestem chlebem żywota. Kto do mnie przychodzi? Co się stanie? Nigdy łaknąć nie będzie, a kto wierzy we mnie, nigdy pragnąć nie będzie. Lecz powiedziałem wam: Nie wierzycie, chociaż widzieliście mnie. Miał na myśli, mimo że wszystkie proroctwa w Biblii zostały wyjaśnione i wszystkie prorokowane wydarzenia się wypełniły. Nie wierzycie, mimo że widzicie wszystko, co zrobiłem. W rzeczywistości nie wierzyli, że tylko Bóg mógł dokonywać takich dzieł zgodnie z naukami Biblii. Dlatego Jezus powiedział: Ja jestem chlebem żywota. Wasi przodkowie jedli manne i umarli. Ale kto spożywa prawdziwy chleb żywota, którym jestem ja, nigdy nie umrze. Przejdźmy do wersetu 41. Wtedy Żydzi szemrali przeciwko niemu, iż powiedział: Ja jestem chlebem, który zstąpił z nieba. Do czego odnosi się chleb? który stąpił z nieba, odnosi się do Manny i mówili, czy to nie jest Jezus, syn Józefa, którego ojca i matkę znamy? Jakże więc teraz może mówić, z nieba stąpiłem? Było wiele rodzajów ludzi, tych, którzy się sprzeciwiali, tych, którzy nie wierzyli i tych, którzy oczerniali. Jezus był świadomy tych wszystkich rzeczy. Zobaczmy werset 45: Napisano bowiem u proroków, i będą wszyscy pouczeni przez Boga. Każdy, kto słyszał od Ojca i jest pouczony, przychodzi do mnie. Miał na myśli, że ci, którzy nie zostali właściwie pouczeni przez Boga, nie mogą przyjść do Niego.